Cześć, siemanko, z tej strony Agro_domijon. Jak widzicie, jest dzisiaj Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Oczywiście z Patrykiem.
Siema.
No i to jest nasz pierwszy ten. Na początku zrobimy oprowadzenie z gospodarstwa, o gospodarstwie, bo dlatego, że znowu yy, mamy tutaj takie coś, że ciągle po prostu mamy lepsze troszeczkę gospodarstwo. Mieliśmy na początku słabsze, ale zdecydowaliśmy, że co zrobimy, Patryk? Po prostu ulepszymy, co nie?
Tak, ulepszymy, bo to nie ma sensu grać od nowa, a po, a po drugie już, da, już kupiliśmy Farming Simulator był dawno.
No, dawno.
Inni ludzie już mają nawet lepsze gospodarki od nas, więc stwierdziliśmy, że dodamy sobie troszkę pieniędzy i ulepszymy gospodarstwo już tak, żebyśmy mieli już tak rozbudowane. rozbudowane.
No, dobrze tak. Zaczynamy od konia pociągowego. Czyli Patryka w sumie.
A, a ja jeszcze muszę wspomnieć. Dzi- dzisiaj odcinek wlatuje na kanał Agro_Domijona, a jutro wpada na mój.
Patryk, tylko jak...
Yy, yy, wszystkie kanały będziecie mieli w opisie.
Tak, jeżeli mi prześlesz. Eee, to co? Najpierw oprowadzenie gospodarstwa. Zaczynamy od najmniejszego ciągnika. Fendt trzysta, trzysta jedenaście Vario. Ciągnik do małych, małych rzęsi, czyli takim, że przewozy nawozów, opryski czy nawozy.
A trzysta jedenaście. Takiego, takiego. Te gospodarstwo nie jest jeszcze tak do końca zrobione, ale...
Mały, średni ciągnik John Deere siedem, siedemdziesiąt osiem dziesięć. Podejrzewam, że Perkins miał taki sam, ale no ten, yy, tak, z talerzówką Agromasz będziemy mieć,
A, za, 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 chcia, chciałbym jeszcze coś wspomnieć. Za niedługo będziemy pobierać mody, niewydane oczywiście, będą mody niewydane, więc nie pobierzecie, bo to będą mody niewydane. W razie czego powtarzam.
tak. Jak widzicie, stan konta jest sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. Będzie to później zmienione. Oczywiście na nowy odcinek u Patryka. Link macie w opisie. Macie też link do e, oczywiście nie tylko kanału, ale też Twitcha naszego i mojego i na, jego. Jak chcecie Sylwester, bo już w za tydzień, nie, za pięć dni jest Sylwester,
No, no bo my już plan, bo my już mamy plany, jak to rozgrzeć. Ja muszę do mojego wujka pokój zro-, muszę sobie pokój zaj-, zajmować muszę pokój.
zarezerwować.
No zarezerwować tam coś tam. No, mów dalej.
Zarezerwować pokój i będziemy nagrywali live'a na, live'a na Twitchu dwa cztery.
dwadzieścia cztery na H.
Tak. Teraz jest na pewno, bo ja...
Nie, dwadzieścia cztery na siedem.
Co?
No, dawaj, dwadzieścia cztery na siedem dawaj. Na, no właśnie, e, jeśli dobijemy do, do Sylwestra dwa tysiące łapek, to robimy.
Oczywiście będzie przedłużany. Przedłużany będzie. Oczywiście.
I to będzie zależało od tego, ten.
I
Bo jak będziemy szli spać, to jednak nie będziemy szli spać. On się... On, sz-, szli po prostu spać. On będzie miał co? Energetyki pewnie, a ja będę miał G B S tak chyba.
ja będę miał trzydzieści energetyków nie sobie kupię.
No. Ale dobra, bez spoilerów. Zobaczycie jeszcze w następnym.
Tak, a jeszcze, je, jeszcze mam, mam taki trochę spoiler. Może dołączy jeszcze do nas jedna osoba, ale nie wiemy o tym.
I musimy mieć wtedy kontakt D C. Kontakt na Messengerze. I...
I na właśnie Twitchu i na właśnie tym. Co to jest?
Tak.
Co jeszcze tam było?
YouTube.
A i na, i na YouTubie.
Dobra, większy ciągnik właśnie ten już mówiłem. Z, połączony z talerzówką.
To jest mój klas.
Jeszcze poczekaj, zaraz tam wrócimy do niego. Talerz, talerz, talerzówka Agromasz.
A, do, a dobra, dobra, dobra.
Co wiem, co ona ma cztery metry, żeby przejść, nie pamiętam już. Sprawdzić, Patryk?
Cześć.
sześć ma. No, to sześć metrów ma.
Tak.
Ta, ona była podobna do F S A dwa tysiące, nie, dwa tysiące dziewiętnaście, tak. Ale ona jest teraz zmieniona.
Tak. To, to jest przerobiona. Ona, ona jest Agromaszu, bo ja ją, ją kiedyś zobaczyłem, ona mi się spodobała. I to jest mod niewydany. A, i T P S. Ja nie, nie wiem, czy ty masz tutaj rejestrację, ale tu jest moja rejestracja. Chyba powinien... Widzisz tę rejestrację?
No, widzę rejestracja. Zobaczcie zaraz na kombajnie jaka jest.
Nie. Bo ja, bo ja ją kupiłem. <laughs> Więc to tam jest moja rejestracja ogółem. I na, i na ciągniku też jest moja rejestracja.
Dobra, teraz największy ciągnik. Claas Arion sześćset sześćdziesiąt. Yy, on ma chyba, co pamiętam, dwieście koni. Czy ile on miał koni?
dwieście pięć równe.
No to dwieście pięć. Z glebogryzarką od marki... Yy, od ka-, Kancela.
To jest yy, T, T, T M C Tunnel.
Kancela.
T M C Tunnel.
No.
T M C Tunnel.
Mamy tutaj taką glebogryzarkę, ona ma sześć metrów.
To jest, to jest, to jest bardzo, to jest bardzo dobra gle, glebogryzarka. Po pierwsze ona jest rozkładana, <clears throat> a po drugie można szybko jeździć.
No i dalej mamy tutaj, jeszcze zapomniałem tutaj dodać, mam, mamy naczepę na nawozy.
Dobra. <clears throat> Tak, dobra, idziemy dalej, chodź. Tu mamy do kamieni.
Pług. Jeszcze tu mamy do pług, do śniegu.
To jest, albo można i to budkę koło znać. Tu mamy zbieraczkę do kamieni.
H P, H P. Da się otworzyć?
H P, naj, najlepsza. Tutaj jest Buda
Pimpka.
Ursula?
Dlaczego to jest Ursula?
Co?
No.
Aha, dobra, już rozumiem. Zaraz zmienimy to. Yy...
Dobra, zaraz zmienimy nazwę.
Silos, on mieści chyba, co pamiętam, cztery tysiące litrów. Nie, więcej. pięćset litrów. No, sprawdzę sobie nawet.
Do, dobra, chodź, idziemy, idziemy dalej, idziemy. Później to się powie.
Yy, wały.
Później jak będą, później jak będą ludzie pisali tego, to się powie. Tu jest tuz do mojego tego, to to.
Czekaj.
Domin, chodź tu.
Wał tu jest. O, mamy tutaj jeszcze kury. I jeszcze mamy tutaj sadzarkę do, do ziemia, do kukurydzy. Tam mamy, tu mamy jeszcze kultywator.
Dobra, chodź dalej.
Dobra. L-, tutaj mamy kopaczkę do ziem-, nie do ziemniaków, do e, kamieni. Dalej. Tur do tamtego dziada.
Do mojego klasa, oryginalny klas.
Zielonego. O, tam już macie spoiler, ale nie będzie. Tam.
To później pokażemy, to później pokażemy. Tu jest siewnik Pottingera.
Siewnik. Header do kukurydzy. I uwaga, teraz najlepszy kombajn. I jeszcze ten, jeszcze tu siewka. Sześcio, piętnastometrowa chyba.
I jest jeszcze tutaj jest jeden, tam jest drugi.
Header. O, cho-, jak chciałeś zobaczyć, to chodź zobaczyć moją rejestrację.
No, jaką masz rejestrację? <laughs> Siema to i. Siema to i. Tu mamy świnie, to są normalne, tu mamy do...
Kombajn. Kombajn. Bardzo y, olej na ten. A. Y, no.
Dobra, chodź tu.
Header, nie wiem ile metrowy. Pług pierwszy. O, przyczepka tu jest. Przyczepka ileś tam ton ma.
Tutaj jest przyczepa, no.
E, prasa. Kostkująca oczywiście.
I ja jeszcze, jeszcze tutaj jest przyczepa.
Pozdychały świnie. Nie.
Dobra. Obraza, zajmijmy się tym, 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 co mieliśmy robić.
No. Także ja dzisiaj jadę talerzować na pole tuż obok, a Patryk jedzie na też obok pole i będzie e, glebogryzarką robił.
Ale na jakie pole miałem jechać, bo zapomniałem.
No tu, tu.
czterdzieści sześć.
Tak.
Nie pytajcie, dlatego tu jest utknięte, ale oczywiście Domin nie wyłączył usychania roślin.
Dobra. Ale byś tą gle, glebą może grezarkę opuścił. Nie glebogrezarkę, tylko ten. Yy, kurde, talerzówkę.
No wiem, tylko że o to chodzi, że ja tutaj musiałem się ustawić dobrze.
Nie wiem, ja na razie ściągam. Te, na razie przemielę te całe zboże i wszystko to przemielę to. Oczywiście będziemy, może, może na moim odcinku będziemy, będziemy łączyć pola czterdzieści dziewięć i czterdzieści osiem. Będziemy te pola łączyć na moim już odcinku.
A i będzie pewnie dużo pytań, a czemu nie będzie Woworza?
Na moim kanale.
Woworz może będzie? Zależy jak...
Prawdopodobnie, ale jeszcze nie wiemy.
Prędzej może być ballast niż ten.
No, będzie, będzie balans, bo on, on
On był na początku wielkim debilem, ale już się troszeczkę zmniejszył.
już się trochę tak, bo on, on jak graliśmy w F S A dziewiętnaście, oczywiście to go nie ma nagrane, ale kiedyś jak żeśmy grali, on się wygłupiał.
Było nagrane. Jeden odcinek jest z nim. Jest nagrany jeden odcinek z nim.
No, może, ale czekaj, ja opowiem. Kiedyś jak żeśmy z nim grali na tej, jak to się nazywało? Lubelska Dolina, tak?
Tak, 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 tak.
No, w Lubelskiej Dolinie żeśmy grali, ja stworzyłem, ja stworzyłem save'a, żeśmy tam zaczęli grać, on nam tam wszystko rozkręcił, cały save, a my tam żeśmy grali, nie wiem, chyba z dwa tygodnie w tym serwie.
Grać. A już naprawdę byliśmy ten, bo my graliśmy tam w sumie od siódmej do którejś.
No, no już nie, nie pamiętam, ale to były wakacje. Pamiętam, że to były wakacje. I to, jest, i to jeszcze, i to jeszcze w te wakacje. Ja też nie pamiętam. Ja też tak nie pamiętam.
Damian. Co nie ma jeszcze?
Nie ma.
Potem będę w którą stronę.
Nie.
Mm.
Dobra, jak tam ci idzie?
Dobrze.
Talerzowanie. Nie, mi tutaj dobrze idzie. Tylko mój klasę trochę tak rady, rady. Trochę tak mu ciężko idzie.
Może być też taki odcinek zrobienia serwisu komputerowego u mnie, ale to jeszcze nie wiadomo, bo ty...
A to jeszcze nie wiadomo.
No.
A i mogą, i, i może, mogą się pojawić też inne gry, na przykład Scrap Mechanic, Astonira, może, może się coś pojawić.
Live będą. Planowany live jest na wtorek.
Planowany jest live na właśnie, nie, tak, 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 na wtorek i na właśnie Sylwestra.
Wtorek. Na wtorek.
Na, na Sylwestra nie wiemy, czy będziemy robić taki bardzo długi odcinek albo live'a, jeszcze nie wiemy, co nie? Ale prawdopodobnie live'a zrobimy, bo nam się nie będzie chciał tego montować.
I tak. Dużo osób mi zadawało pytanie, czemu gram z Patrykiem, czemu gram z Woworzem, czemu gram z, z innymi gościami. A dlatego, że po prostu to są moi koledzy i... No co? Mo- e, bo e, my się znamy już trzy lata przez jakieś inne kolonie i co? Dalej utrzymujemy kontakt, także... A tak e, po prostu mam...
Tak, tak, e, ja, słuchaj, opowiem historię, jak my żeśmy się poznali. My, my żeśmy się poznali, e, jak, jak kupiłem P S A dopiero dziewiętnastkę, to było już dwa lata temu.
Na kolonii.
Ja kupiłem dziewiętnastkę, w ogóle nie wiedziałem, co to jest za gra. Podobała mi się, bo widziałem takiego gościa na TikToku, co zapraszał na serwer, to spodobało mi się to, co tam on tam miał. Mówię, to kurde, ściągnę to, bo to mi się spodobało. I ściągnąłem. Pojechałem do kiosku, kupiłem PaySafeCarda, przyjechałem do domu, kupiłem, no i instalowałem, zacząłem grać, tylko nie, nie stworzyłem sobie grę, nie kumam, o co z tym chodzi. A kombinuję, kombinuję, patrzę w internecie, a to jakby jest prawdziwa farma, no to kurde. I już tam, już tam x, x cza, czasu temu, jak jeszcze nie znałem Domina, ja, ja go wtedy w sumie poznałem. Dołączyłem do takiego serwera, gdzie był, je, że, gdzie, gdzie był Domi, Domi, żona, yy, kurde.
Kubak. Kuba. Był, był.
Ym, tak, tak. Tylko, że na, na, nazywali kiedyś Kubusiem Podatkiem.
Zwany Kub. O, i dalej się nazywał.
Powinniście go kojarzyć. Bo kiedy żeśmy grali, była, była cała seria. Tam grał Ballas, Kubuś, Wowosz, ja i Domion. A teraz ta grupka się...
I ten, i Wojtek, i Wojtek.
A, i Wojtek jeszcze.
On grał jeszcze, jeszcze graliśmy na u doktor Guzik serwerze, macie też może do tego Twitcha.
No. Je,
On nagry...
je, jeszcze graliśmy, jak, jak pamiętasz, to my żeśmy grali na mapie Buchowo i żeśmy i chyba jest, są dwa live'y od, ode mnie z tej mapy. Ja zrobiłem dwa live'y. Jest na moim Twitchu, ale zrobiłem dwa live'y z tej mapy i wam się to spodobało. Yy, tak. Po pierwsze, to była nasza pierwsza wspólna seria na modach. Żeśmy się zgrali tam. Tam była naprawdę fajna. Ja jakby, ja jakby Wowo, nie, Balas, przepraszam, no bo to o Balas rozwalił grę, to nie? No to bo każdy, każdy mu mówił, żeby, żeby tego nie robił. A on to zrobił i, i całą grę nam zniszczył, bo... A nie!
Dobra, już jestem.
Przepraszam, ja ją zniszczyłem. Przepraszam, ja ją właśnie zniszczyłem. A wie, a wie, a dlaczego? Ponieważ chciałem sobie gospodarkę tak rozbudować i zepsuła mi się myszka, pociągnęła mi i na ulicy powstała taka wielka góra. I nie dało się tego naprawić, save został usunięty. To nie, Domin?
No. No tak.
Dobra. Ja może teraz...
Jeszcze był ten, Rafał był.
O, Rafał jeszcze był, kurde, tyle ludzi grało.
A tylko mamy połowa z nimi pół.
I chyba od tego czasu.
Mamy tylko połowa z nimi konto.
I chyba od tego czasu już więcej nie graliśmy.
No.
Wszyscy, wszyscy razem oczywiście, bo w, bo może żeśmy grali ostatnio, nie wiem ile to było, z pół roku temu.
Dwa, cztery tygodnie temu. Cztery tygodnie temu centralnie.
No, graliśmy z nim farminga i tak dalej, i tak dalej. Ja wam powiem tylko jedno, jeśli macie, yy, kurde, jeśli byście chcieli po, pograć z nami, są, są pięć zasad. Pierwsza, nie, prze, nie przeklinamy. Druga, nie denerwujemy się. Je, jeśli i be, będziecie prosić o kierownika gospodarstwa, ban. Je, jeśli będziecie nas wkurzać, też ban. Jeśli zrobicie coś nie po naszej myśli, czyli zniszczycie nam grę, też ban.
Nie. Kick. Kick. Nie, wtedy kick.
Jeśli, jeśli nam, je, jeśli nam cokolwiek nie będzie pasowało, co wy żeście zrobili, czyli na przykład wzięliście kultywator i pojeździliście po przykład zasianej łące albo polu, ban.
Kick.
Tyle jest zasad, żeby do nas dołączyć. Mo- można, można dołączyć, można z nami pogadać na D C, będzie można... A, i be- będzie jeszcze przypięty serwer.
W, w opisie. Będzie tak, mój kanał, wszystkie moje kanały, Domina kanały, jeszcze i będzie Discord i co jeszcze będzie?
I kilka tych osób, co właśnie się wy wymieniły teraz w tym.
A no, co żeśmy wymienili? Kuba,
E, ten doktor Guzik, zwany Szparmix.
Probosz, Balas,
Szparmix.
o Farmings, nie! Farmings z nami nie grał.
Jak nie grał? A co u niego graliśmy?
Ja a go pamiętam, ale już, ale żeśmy nie grali. Yy, chyba, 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 że chodzi ci na tym yy, R, Erenga gra, grat, że żeśmy grali. Co ja, co jest, co ja, co ja tak ba, was bardzo prosiłem, czy mogę dołączyć do serwa, a wy nie, żeście nie chcieli, tylko ty powiedziałeś, żeby, żeby mnie wpuścili. Ty też to chyba powiedział nawet, żeby mnie wpuścili.
No to.
To nie?
No. No.
Bo mnie nie chcieli wpuścić, ja, ja z wami gadałem, ale mnie chcieli na serwer.
Nie chcieli ci wpuścić, dlatego że mieli problemy z tym. Z połączeniem danym na serwer.
Nie, to było coś innego, tylko co? Nie, nie pamiętam. A, już pamiętam. Po, po prostu mnie nie chcieli, bo mnie nie znali, a po, a po drugie miałem taki głupi głos. Nie, nie, i nie chcieli ze mną rozmawiać.
Jak chcecie wiedzieć, jak miał trzy lata temu głos.
Nie, nie chcieliście mi wiedzieć.
Jakby miał pięć lat. Co nie?
Co?
Jakbyś miał pięć lat, to wtedy taki miałeś głos.
No i tak było, że ja miałem pięć lat. Może i tak było. Miałem taki strasznie piskliwy głos. Aż mi to mówił, że ja miałem taki właśnie piskliwy głos. Nie miałem takiego normalnego, co teraz taki piskliwy kiedyś. A to już było x lat temu.
No, czyli około trzech lat temu.
Dobra, yy, ja, ja te pole, ja, ja te pole może zoram, biorę kombajn, skosimy pole i kończymy odcinek. Czy nie?
No tak, to tak będzie.
Bo jeśli tak, to można tak zrobić, bo tak trochę prościej jest, albo takiego.
No już jest dwadzieścia jeden minut odcinka.
No.
No ja, a ci powiem jedno. A żeśmy kiedyś grali z Kubusiem, to ci powiem.
Dobra, bo chyba będziemy musieli kończyć ten odcinek.
On chciał mieć chyba z, z, ze mną gospodarkę.
Będziemy musieli chyba kończyć ten odcinek, bo...
A co się stało? Co?
Mnie, mnie... Chyba będziemy musieli kończyć ten odcinek, bo dlatego, że już mam dwadzieścia jeden minut, co widzę, tak? I...
No już można kończyć.
Dawać to podjedź na ten złożony sprzętem i zakończymy odcinek.
Użyjemy sprzętu tylko i kończymy?
O, widzę już, że...
Poczekaj, do, dojadę tylko do końca.
Co, to był, to był na koniec w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, wpadajcie na kanał Patryka. Boże święty, ja będę czekał nad tym montowaniem. Yy, no i macie kanały do wszystkich ten, ale ja się podlinkuję normalnie. Yy, no, także czy Patryk chciałbyś powiedzieć? Jeszcze powiedzieć chciałbyś?
Ale tak, żebyście wpadli na mojego, na, na Discorda i na, na tego Steama.
Mm. Dobra, to... Nie.
Na razie.